Jeżeli kobieta mówi tobie, że ona by nigdy czegoś takiego nie zrobiła, gdzie tam? Ona bardzo często mówi to tobie po to, abyś ty jej podświadomie nie ocenił, aby nie wyszła ona przed tobą potencjalnie na kobietę lekkich obyczajów. A ty to kupujesz! Ty wierzysz w każde jej słowo i myślisz sobie, k***wa, ona jest taka grzeczna, poukładana, to ja będę zachowawczy, pocałuję ją może na czwartym, piątym spotkaniu. Do którego oczywiście kurwa nie dochodzi, bo jesteś zachowawczy, powściągliwy, bo czekasz. Pamiętaj, że kobiety mówią tobie często takie rzeczy, aby troszeczkę wybielić się same przed sobą, aby one mogły same przed sobą powiedzieć, przecież ja mu powiedziałam, że ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobiła, to była jego wina, to on doprowadził do tego pocałunku, była fajna energia, poczułam to, zrobiłam to, ale to jest po jego stronie, to on do tego doprowadził. Jej jest dzięki temu lżej, z takim poczuciem, że to ty, przystojniaku, do tego doprowadziłeś, więc nie kupuj wszystkiego, co mówią tobie kobiety, tylko zrozum ich naturę. Po to tutaj jestem, aby tobie w tym pomóc. Więc napisz do mnie maila, umów się ze mną na rozmowę i na pewno tobie pomogę. Pozdrawiam cię.